A kto za to odpowiada? Bankierzy i politycy z pewnością wiedzą. Partia to ręka milionopalca, w jedną miażdżącą pięść zaciśnięta. Jednostka zerem, jednostka bzdurą. Mówimy Lenin, a w domyśle partia. Mówimy partia, a w domyśle Lenin. Nie pozwólmy, by inflacja nas zgubiła. Niech nasza siła będzie w naszej jedności. Razem złączmy ręce, by wygrać z tym złem. Dzień dobry. W dzisiejszym programie To warto wiedzieć chciałbym poruszyć temat, który ostatnio porusza bardzo wiele osób, mianowicie temat sztucznej inteligencji, chatbota. Jak Państwo wiedzą, uważam, że takim kluczem do zrozumienia tego, co robią z nami rządzący, jest zrozumienie inflacji, czyli psucia przez nich pieniądza. W związku z tym pierwszym takim tematem, który mi zaświtał w odniesieniu do sztucznej inteligencji, było, żeby napisała po prostu wiersz. No i poprosiłem ją, żeby napisała wiersz o inflacji w stylu Majakowskiego. Bardzo wiele osób nie wie, kto to był Majakowski. To był poeta rewolucyjny ze Związku Radzieckiego, Włodzimierz Majakowski. Pisał takie wiersze schodkowe. To były wiersze w zasadzie takie propagandowe. On miał bardzo mocną siłę przekazu. Właśnie dzięki tym wierszom, właśnie dzięki tej unikalnej konstrukcji swoich wierszów, takiej konstrukcji schodkowej. Te jego wiersze były oczywiście tłumaczone potem na język polski, te schodki czasami ginęły, ale ja przeczytam Państwu fragment wiersza po polsku Włodzimierza Majakowskiego, po to, żeby wprowadzić w temat, żeby Państwo wiedzieli, w jakim stylu ten twórca tworzył. A dlaczego wybrałem jego? No bo mocna siła przekazu, bo wie, co mówi, bo wie, jak oddziaływać na tych, którzy te wiersze potem będą czytali. Także to jest, myślę, dobry wzorzec, choć on działał w złej sprawie, ale wtedy jeszcze chyba nie wiedział. Chociaż nie wiadomo, podobno się zastrzelił i popełnił samobójstwo, bo przejrzał w końcu na oczy. Teraz zaczynamy od właśnie wiersza Włodzimierza Majakowskiego. Partia to ręka milionopalca, w jedną miażdżącą pięść zaciśnięta. Jednostka zerem, jednostka bzdurą, sama nie ruszy pięciocalowej kłody, choćby i wielką była figurą. Cóż dopiero podnieść dom pięciopiętrowy. Partia to barki milionów ludzi, ciasno do siebie przypartych. Podźwigniemy gmachy, do nieba podrzucim, napiąwszy mięśnie i oddech w partii.
Partia to stos pacierzowy klasy robotniczej. Partia to nieśmiertelność naszej sprawy. Partia to jedno, co mnie nie zdradzi. Dziś jam subiektem, a jutro ścieram cesarstwa z mapy. Mózg klasy, sprawa klasy, siła klasy, chluba klasy. Oto czym jest partia. Partia i Lenin, bliźnięta bracia. Kogo bardziej matka historia ceni? Mówimy Lenin, a w domyśle partia. Mówimy partia, a w domyśle Lenin. To właśnie te słowa Gawarim Lenin, a podrazumiewajem partia, Gawarim partia, podrazumiewajem Lenin. No właśnie on w tym stylu te swoje wiersze tworzył. Były to takie mocne, bym powiedział, właśnie przeznaczone dla urabiania ludzi, dla motywowania ich, dla wlewania w nich różnego rodzaju emocji, takich oczywiście prokomunistycznych. No i poprosiłem sztuczną inteligencję, by napisała wiersz o inflacji w stylu Majakowskiego. Całe te wiersze, które ona wygenerowała, zamieściłem na swoim blogu, także link będzie w opisie. I czytam wersję pierwszą, bo poprosiłem o kilka wersji. Inflacja skoczyła jak słoń z trąbą. Ceny lecą w górę jak ptaki do nieba. Nie zna granic, nie ma dla niej przeszkód. Nie pytajmy, kiedy skończy się ten bieg. Płacimy więcej za chleb i mleko. Koszt życia rośnie z każdą chwilą, a pensje nasze lecą na łeb, na szyję. Nie wiemy już, co będzie jutro z nami. Kiedyś mieliśmy, co chcieliśmy. Teraz kupujemy tylko, co musimy. Inflacja rządzi, decyduje o naszym losie. Nie wiemy, co dalej, nie wiemy, co będzie. Może kiedyś skończy się ten koszmar, może kiedyś ceny zaczną spadać, ale póki co musimy się zmagać z inflacją, która nas wszystkich gna. No i to była pierwsza wersja. Ja mówię tak. Czy mogłabyś jeszcze dopisać, kto za to odpowiada? No bo tutaj nie wiadomo z tego wiersza. To nie ludzie biedni, co życie ciężkie prowadzą. To ci, co z pieniędzy mają niepohamowany, tutaj się pomyliła, niepohamowany żądzę, czyli niepohamowaną żądzę. To bankierzy i politycy, co rządzą światem. Decyzjami swymi losy milionów rujnują. Górnicy, rolnicy i robotnicy ciężko pracują, a ich trud wynagradzany jest coraz mniej. Tymczasem ci na górze kieszenie wypychają, nie dbając o to, że inflacja ich kraj niszczy. Ale czasem w ludziach siła, wstają z kolan, demonstrują i protestują, żeby dostać co należy. Wtedy ci na górze muszą usłyszeć ich wołanie, żeby zrozumieć, że sprawiedliwości chcą wszyscy.
No, ja bym tutaj dodał, że sprawiedliwości zadość się stanie. Wtedy rymowanie byłoby lepsze. Wtedy ci na górze muszą usłyszeć ich wołanie, żeby zrozumieć, że sprawiedliwości zadość się stanie. Trochę byłem rozczarowany tymi rymami, ale przyznają Państwo, że czyta się dosyć dobrze. To jest moje pierwsze czytanie. Jeszcze nie czytałem tego na głos, także daje się czytać, deklamować. No ale cóż, w ogóle historia zaczęła się w ten sposób, że będąc na treningu porannym, zacząłem rozmawiać z takim znajomym, z którym się spotykamy już przez kilka ładnych lat i właśnie jakoś tak ta nasza rozmowa szybko przeszła do tej sztucznej inteligencji. Ja powiedziałem, że mam kłopot, nie mogę się zalogować, podaję mail, ale nie otrzymuję maila zwrotnego. Na co on mówi, dobra, to ja zapuszczę to twoje pytanie tutaj w telefonie. Zapuścił, <laughs> parę ćwiczeń zrobiliśmy. W tym momencie sztuczna inteligencja wygenerowała właśnie tą wersję, teraz ona będzie druga, ale tak faktycznie to historycznie była wersją pierwszą. Inflacja, inflacja, gdzie twój kres? Niczym bestia zła ogarniasz nasz kraj, a ceny jak fale w górę wzrastają, a w kieszeniach pustka i nic nie zostają. Kupimy dziś za dwa, a jutro za trzy. Portfele chudną, a my z rozpaczy krzykniemy. O kiedy, o kiedy już się skończysz? Zwariował cały świat, a nas na stracenie skazujesz. W sklepach pusto, ludzie w kolejce stoją, by kupić co tylko mogą, bo już nie wiadomo, co się stanie. A inflacja jak śmierć na każdej ulicy czai się cierpliwie. I co nam pozostaje, gdy pieniądze tracą wartość, gdy ceny wciąż rosną jak skowronki w górze? Trzeba działać, bo inaczej zginąć nam grozi. Trzeba walczyć, by się obronić przed tą plagą, co wciąż atakuje nas gorączkowo. Nie pozwólmy, by inflacja nas zgubiła. Niech nasza siła będzie w naszej jedności. Razem złączmy ręce, by wygrać z tym złem. A inflacja jak sen zniknie bezpowrotnie. Proszę Państwa, wydaje mi się, że w poprzedniej wersji sztuczna inteligencja pokazała wyraźnie sprawców. W gruncie rzeczy to nawet nie trzeba być jakimś tam wielkim inteligentem. No, robotnicy, ludzie, którzy pracują, lekarze, <laughs> urzędnicy, po prostu my jakieś tam pieniądze dostajemy i potem je wydajemy. My z tymi pieniędzmi nic nie możemy zrobić. Natomiast no, jednoznacznie, kto tworzy pieniądze, kto nimi obraca, kto w ogóle podejmuje, ile ich ma być, wiadomo, rządzący i bankierzy. I tutaj pokazała jednoznacznie. Pokazuje jednoznacznie również, co my mamy zrobić. Razem złączmy ręce, by wygrać z tym złem. Także no, ciekawie, ciekawie się robi, bo wszyscy się tej sztucznej inteligencji obawiają, natomiast jak widać, no to ona mówi prawdę. Wersja trzecia.
Inflacja jak bestia dzika, w kieszeniach ludzi szaleje i kłuje. Ceny z dnia na dzień skaczą w górę, a z kieszeni pieniądze nam uciekają. Nie ma granic dla tej choroby. Nie pytajmy, kiedy to się skończy, a my, zwykli ludzie, co robimy? Boimy się o swoje jutro. Kiedyś nasze pensje były wartością, dziś jedynie śmiechu warte. A ile kosztuje chleb czy mleko? Wciąż więcej, wciąż więcej. Inflacja z kieszeni nam pieniądze wyrywa, a gdy z domu wychodzimy na ulicę, a kto za to odpowiada? Nie wiemy, nie wiemy. Może czas, by o swoje zaczęli walczyć, może czas, by pokazali, że to my jesteśmy silniejsi i że my, zwykli ludzie, na tę chorobę skuteczny lek mamy, a jest nim jedność i solidarność w działaniu. No, znowu tutaj sztuczna inteligencja pokazuje jedność i solidarność w działaniu, natomiast cóż ja piszę do tej inteligencji. Świetnie. Czy możesz zmienić ten fragment, a kto za to odpowiada? Nie wiemy, nie wiemy, bo przecież wiemy, kto odpowiada za inflację. Otrzymuję odpowiedź. Oczywiście, z przyjemnością wprowadzę zmiany. Oto nowa wersja. A kto za to odpowiada? Bankierzy i politycy z pewnością wiedzą. Oni decydują o polityce ekonomicznej, która wpływa na nasze życie i naszą codzienność. Czas, by władze zaczęły działać, bo inflacja nie jest naszym sojusznikiem. To my, ludzie, jesteśmy ofiarą jej działań. To my płacimy najwyższą cenę. Może w końcu nadejdzie czas, kiedy nasze pensje zaczną rosnąć. Może w końcu ceny przestaną szaleć, a my zaczniemy normalnie żyć. Proszę Państwa, poprosiłem też o to, żeby inteligencja wymyśliła kilka tytułów, ale one były takie, raczej takie sobie, także pozostawiam te wiersze bez tych tytułów. Warto by było może zrobić takie badanie, żeby poprosić o napisanie wiersza o inflacji w stylu Broniewskiego, w stylu Leśmiana, w stylu Przerwy Tetmajera i tak dalej, wszystkich <laughs> wymienić Norwidów i może frywolnego innego wieszcza. Także myślę, że ten mój materiał, a mamy rok, mamy luty roku 2023, może być kiedyś materiałem historycznym, no bo przecież ta inteligencja będzie się uczyła, być może będzie się doskonaliła, być może będzie pisała coraz lepsze wiersze, ale jak na razie to powiem tak. Być może no nie jest to, czego oczekiwałem, ale to być może właśnie tylko niektórzy bardzo wybitni ludzie potrafią pisać tak jak Majakowski, przy czym to, co powiedziałem na samym początku, to była wersja po polsku. Oczywiście zupełnie inaczej to musiało brzmieć po rosyjsku, tak, no bo to był jego ojczysty język. Natomiast na pewno w czym się nie rozczarowałem, no to w tym, że AI pokazała wyraźnie, kto za to odpowiada, wyraźnie, a nie tak jak miliony różnych książek naukowych, które mówią, że to przedsiębiorcy podnoszą ceny. No i też podała receptę, tak? Nie wiadomo, czy ta recepta, też można by było przeprowadzić takie badanie i porozmawiać sobie z tą inteligencją, czy to jest w ogóle możliwe, czy ludzie potrafią się zorganizować, żeby właśnie nałożyć, jakoś spętać te wszystkie działania rządzących, tak, żeby właśnie nam nie szkodzili. Bardzo dziękuję Państwu za wysłuchanie tego, powiedzmy, poetyckiego fragmentu w PAFERE, ale cały czas dążę do tego, żeby w jakiś sposób wytłumaczyć coś, co jest bardzo trudne, bo oczywiście hasło jesteś tego wart, grab nagrabione i tego typu rzeczy, one są bardzo nośne, bardzo dobrze przemawiają do ludzi i po prostu jednoczą tych ludzi właśnie do tego, żeby niszczyć, a nie żeby coś nowego tworzyć. Natomiast my tutaj musimy tak jakby opanować tych rządzących. Także jeszcze raz Państwu bardzo dziękuję i do następnego programu To warto wiedzieć.